Cholerny blezer, co z nim wyglądam, ten szarobry, tak że mi się rzygać chce. O!
A ja wszystko, co na sobie mam, wydupcę i stanę tutaj naga i oczyszczona. Chcę być wolna, goła i wesoła!
It's called the Pit. It's a classified prison. It's home to the most violent and dangerous criminals the world has ever known. Until the blast hit.
Kiedyś cię znajdę.
How many inmates got out?
Znajdę cię.
A lot.
W końcu znajdę. Jestem coraz bliżej.
The Hunting Party. Oglądaj na kanale F X w Polsat Box na pozycji czterdziestej siódmej.
Nasz przepis na równomiernie wyrośnięty i puszysty sernik? System stabilnej temperatury w niezawodnym piekarniku Amica. To gwarancja efektu za każdym razem. Piekarnik Amica. Pieczenie na medal. Sprawdź.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Actimel? W naszej rodzinie pijemy go codziennie, wspierając naszą odporność. Gotowi, by zebrać wszystkie dwadzieścia jeden postaci Super Mario? Wspieraj układ odpornościowy swojego dziecka z Actimelem. Nowe opakowania dostępne już teraz.
Dodatkowa praca? Nie wykluczam.
Wchodzę na O L X i znajduję pracę, która zapewni mi dodatkowe środki. Z korzyścią dla wszystkich.
O L X. Każdy zyskuje.
Super oferta tylko teraz w K F C. Megabox pięć za dwadzieścia. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za dwadzieścia złotych. Tylko w K F C.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Najczęstszą przyczyną łupieżu są grzyby. Ważne jest, aby w jego leczeniu z odpowiednią siłą zwalczyć właściwy ich rodzaj. Do tego potrzebny jest sprawdzony lek. Lek Nizoral zwalcza drożdżaki i dermatofity najczęściej wywołujące łupież. Szybko zmniejsza świąd i łuszczenie skóry głowy. Numer jeden w leczeniu łupieżu w Polsce. Lek Nizoral. Precyzyjne leczenie łupieżu.
Nadchodzi system kaucyjny dla opakowań po napojach. Już od października w sklepach zaczną pojawiać się napoje oznaczone specjalnym znakiem kaucji. Za opakowania ze znakiem kaucji odzyskasz pięćdziesiąt groszy albo złotówkę. Kwota kaucji będzie widoczna na etykiecie. Oddasz je w punkcie zbiórki, sklepie lub automacie. Bez paragonu. Nie zgniataj opakowań i nie zrywaj z nich etykiet. Dzięki temu zostaną ponownie wykorzystane. Zadbamy o środowisko i czystość naszej okolicy. Łatwo, czysto i z korzyścią dla wszystkich.
Czy to prawda, co mówią o księżach? Naprawdę jesteście prawą ręką Boga?
Krwiożercze bestie ruszają na polowanie.
Znajdź Lucy i sprowadź ją bezpiecznie do domu.
Żeby je pokonać, trzeba dać z siebie wszystko.
Wampiry nie poruszają się tak jak ludzie. Trzeba przewidzieć kierunek ruchu, żeby trafić.
Czas na ostateczną bitwę. Ksiądz. W piątek o dwudziestej pierwszej pięć.
To będzie święto polskiego M M A. Kto zostanie nowym mistrzem kategorii półśredniej? Łachuta, Szczęsny, Mysiala i wielu innych. Babilon M M A pięćdziesiąt cztery na żywo. Sobota dwudziesta w Super Polsat.
Były agent F B I po przeszczepie serca.
Bierzesz codziennie tabletki? Tak. Wszystkie trzydzieści cztery dziennie.
Z misją odnalezienia zabójcy dawczyni.
Twoje serce należało do mojej siostry.
Ryzykuje własne życie, by odkryć prawdę.
Dwa miesiące temu miałeś operację. Jako twój lekarz zabraniam ci.
Bo w jego piersi bije serce, które woła o sprawiedliwość. Clint Eastwood. Krwawa profesja. W niedzielę o dwudziestej pierwszej w Super Polsat.
Nie możesz zasnąć? Nie licz na nas. Weź Senaminę. Dzięki Senaminie zasypiasz szybko tu i teraz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Nasz przepis na równomiernie wyrośnięty i puszysty sernik? System stabilnej temperatury w niezawodnym piekarniku Amica. To gwarancja efektu za każdym razem. Piekarnik Amica. Pieczenie na medal. Sprawdź.
Gdy dobrze wiesz, co je cieszy. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera.
Witaj w klubie tych, którzy jesienią wychodzą tylko do Empiku, by łapać spadające superceny. Na przykład kryminały z rabatem do trzydziestu pięciu procent taniej, Lego Speed Champions aż czterdzieści dwa procent taniej, a także PlayStation pięć Slim aż dwieście dziewiętnaście złotych taniej. Empik.
Kiedy budzisz się niewyspany, cały potencjał, który w tobie drzemie, drzemie przez resztę dnia. Dlatego jest Sentino. Lek na sen z przebadaną klinicznie substancją. Nie uzależnia. Działa w ciągu trzydziestu minut. Jedna tabletka to nawet osiem godzin snu, a dobry sen to regeneracja, energia i dobry nastrój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sentino, bo najlepszy ty to wyspany ty.
Jak ja kocham odkrywać Biedronowe.
Odkrywaj Biedronowe, czyli nowości w Biedronce. Na przykład napój matcha latte, smaczną alternatywę dla kawy na bazie mleka i sproszkowanej japońskiej zielonej herbaty. Biedronowe to dobry powód, by iść do Biedronki.
Co w życiu się opłaca? To, co jest ważne dla ciebie. Twój codzienny wysiłek, by dbać o najbliższych. Choć bywa to niełatwe. Opłaca się. Odwaga, by zacząć wszystko od nowa, z nową miłością. Czas spędzony razem. Opłaca się. I zawsze opłaca się wybierać to, co najlepsze. Co się naprawdę opłaca, zależy od każdego z nas. Codziennie. Lidl. To się opłaca.
Actimel? W naszej rodzinie pijemy go codziennie, wspierając naszą odporność. Gotowi, by zebrać wszystkie dwadzieścia jeden postaci Super Mario? Wspieraj układ odpornościowy swojego dziecka z Actimelem. Nowe opakowania dostępne już teraz.
Kiełbasy, wódkę, o tak. Nie, nie chcę. Ale dlaczego karwasz pan? Bo nie.
Marian, i co?
Gówno.
Sięgnij po oliwę Gallo Classico, jeśli lubisz zbalansowane smaki i aromaty. I zamień nawet najprostsze składniki w małe dzieła sztuki. Gallo. Sztuka wyboru.
Kiedy mam ochotę na szybką przekąskę, myślę tylko o czymś pysznym. Lay's Max w trzech wariantach. Max pyszne. Max ostre.
Max chrupiące. Kiedy jem Lay's Max, wszystko wraca do normy. Na Max apetyt Lay's Max. A teraz poczuj smak burgera na maksa. Spróbuj Lay's Max o smaku grillowanego wołowego burgera. Edycja limitowana.
Wafelki Roshen i chrupali długo i szczęśliwie.
Rybak, uczeń, tenisistka, idol, nurek, alpinistka, celnik, Emil, Ania Strzmiela. Łączy nas Rutinacea. Rutinacea wspiera odporność, zawiera witaminę C, rutozyt i jeszcze dużo więcej. Dla dorosłych Rutinacea Max D trzy z dużą dawką witaminy D, a dla dzieci Rutinacea Junior Plus z czarnym bzem i cynkiem, w tabletkach i w syropie. Rutinacea. Odporność na potęgę. Dla każdego.
Misja czysta okazja. Środki piorące Ariel dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Zamień każdy moment w mm, moment z Mokate Cappuccino. Teraz nowość Mokate Cappuccino Zero, bez dodatku cukru.
Ale się zeszło. W dobrym towarzystwie, naturalnie. Łaciate ma już trzydzieści lat. Łaciate. Samo mleko.
Niektóre leki, stres, dieta mogą uszkadzać Twój mikrobiom, a potem czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. A dla osób starszych Multilac sześćdziesiąt plus i wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Bjorn, four five one, you go up front. Unbelievable.
Spiser det. Du er nicht selv når du sulten er. You're not you when you're hungry. Snickers.
Klienci banków spółdzielczych z grupy B P S mogą wygrać czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Załóż konto, weź kredyt lub oszczędzaj na lokacie. Ty też możesz wygrać w naszym oddziale. Banki spółdzielcze z grupy B P S. Wygrywaj po sąsiedzku.
Co w życiu się opłaca? To, co jest ważne dla ciebie. Twój codzienny wysiłek, by dbać o najbliższych. Choć bywa to niełatwe. Opłaca się. Odwaga, by zacząć wszystko od nowa. Z nową miłością. Czas spędzony razem. Opłaca się. I zawsze opłaca się wybierać to, co najlepsze. Co się naprawdę opłaca, zależy od każdego z nas. Codziennie. Lidl. To się opłaca.
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do pięćdziesięciu rat zero procent. R R S O zero procent. Jak tak, to Allegro.
Macie coś, czego jeszcze bym nie miał?
Abonament, który ma w sobie wszystko.
Zupełnie jak ja. A cena?
Teraz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko czterdzieści pięć złotych miesięcznie za jeden przy zakupie dwóch.
Za tyle można mieć wszystko.
Wszystko i do wszystkich.
Brzmi jak tytuł filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch. A w nich rozmowy, es em esy, em em esy i internet pięć G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
W kosmosie pan nie był.
Moja kariera nie znosi próżni.
Pizza za złotówkę? Tak, w każdą środę w Pizza Hut druga pizza za jeden złoty. Tylko w środę, tylko na wynos w Pizza Hut druga pizza za jeden złoty.
Człowiek, który rzucił wyzwanie rosyjskiej mafii.
To zawodowiec. Chcę wiedzieć, kim jest i dla kogo pracuje.
Nikt mu nie podskoczy.
Nie zabiłeś zwykłych Alfonsów. Zlikwidowałeś sztab Władimira Puszkina na wschodnim wybrzeżu. Możesz zostać kim tylko zechcesz. W twoim świecie tak, w moim to niemożliwe. Zmień świat.
Denzel Washington. Bez litości. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej. Niektórzy ryzyko mają zapisane w genach.
Daję ci szansę stąd zwiać i zobaczyć miejsca, o których mogłeś tylko czytać. Legenda nie kłamie. Magellan znalazł na Filipinach masę złota.
Droga do skarbu jest kręta, a chętnych wielu.
Odzyskam fortunę Moncadu i przywrócę honor mojemu rodowi.
Przygodowy hit w gwiazdorskiej obsadzie. Mark Wahlberg, Tom Holland, Antonio Banderas. Uncharted. Jutro o dwudziestej pierwszej.
To będzie święto polskiego M M A. Kto zostanie nowym mistrzem kategorii półśredniej? Łachuta, Szczęsny, Mysiala i wielu innych. Babilon M M A pięćdziesiąt cztery na żywo. Sobota dwudziesta w Super Polsat.
Kuźwa, panie prezesie, a, a co oni mi tu y, kazują robić w mordę jeża?
Gówno, co pana to obchodzi, no. Bądź pan sobą. Telewizja załatwi resztę. O, czekaj pan, <laughs> idzie nasza Basia kochana. Cześć, Basieńko!
Jestem Andrzejku. Witaj, kochany. Aha, to jest ten pan od kapelusza, tak? Aha.